Rodaczki i rodacy, połączyłam siły z ludźmi, z którymi chcemy zmienić naszą ojczyznę.
Nam więcej się należy!
Jako Godlewska, wolna i niepodległa, chcę zbudować silne i bogate państwo. Jak bogate? Bardzo bogate. Bogactwo plus tysiąc. Nadszedł czas, aby Polska powstała z kolan. Godlewska, listek numer cztery. A oto moje postulaty. Po pierwsze, bon tęczowy. Ostatecznie rozwiążę problem z L G B T. Po drugie, bon czarny. Przyjrzę się pedofilii w kościele. Po trzecie, bon różowy. Zajmę się tematem, który wielu osobom z mojego listka spędza sen z powiek. Będzie to główny i przewodni temat w nadchodzącej kadencji. Homoseksualizacja bajek dla dzieci. No bo sami posłuchajcie.
Nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji.
Miały być bajki, a są pedały, ej. Pedał to wróbelek, ćwir, ćwirek. Pedałem jest muchomorek i żwirek. Pedał. Tytus to pedał, Romek i Atomek gej, a pedofil to papcio chmiel. Reksio pedał, Pankrac pedał, Smerfy pedał, Rumcajs pedał, Gucio pedał, Mumin pedał, Gumiś pedał, Guli pedał, Tik-tak pedał, Plastuś pedał, Pankleks pedał, Kulfon pedał, Bonifac pedał, Filemon pedał, Bolek pedał, Lolek też. Eee, pedałami są też misie, <laughs> wiedzą o tym wszyscy w... Zdaje mi się, że uszatek i puchatek, nawet k***a miś puszapek. Jogi i kolargol to gejów paczka, może pedałem jest kaczka dziwaczka. Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Teletubiś pedał.